Dowzdegg, witamy serdecznie. Dowzdegg wita z festynu polskiego, którego niewątpliwą ozdobą był zespół, w którym tańczy Kasia. Kasia, dlaczego jesteś tak ubrana i o co w ogóle chodzi?
No to tak, ym, tutaj jest obchodzone pierwszy dzień wiosny i topienie Marzanny. I jesteśmy z Zielonej Góry, z Lubuskiego Zespołu Pieśni i Tańca i reprezentowaliśmy tańce takie jak e, topienie Marzanny, czyli o, oberek e, z oblewaniem dziewczyn wodą. E, potem zostały dziewczyny tańczone, które tańczyły stracha, w którym chłopak e, zamienił się z strachem i dziewczyna po prostu e, zauważyła to, jak on ją naśladuje i po prostu y, zaczęła go jakby tak zwodzić. A my teraz tańczyliśmy Rzeszów. Jest to ze wschodu Polski, no i jesteśmy w stroju rzeszowskim.
Powiedz mi, czy te tańce, prócz niewątpliwych walorów patriotycznych, czy one nie są odrobinę erotyczne?
Mm, uważam, że dziewczyny bardziej zwodzą chłopaków, ale myślę, że motywów erotycznych raczej nie ma.
Czyli pamiętajcie, dobry taniec, patriotyczne przesłanie i nie erotyka, a bardziej flirt. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.